Witam Państwa serdecznie w kolejnej audycji z cyklu Zamyślenia nad liturgią. Dzisiaj wspólnie zastanowimy się nad czymś, co dla wielu z nas, a może i dla wszystkich, jest rzeczą oczywistą. Mam tu na myśli ściśle związane z miesiącem majem nabożeństwa. Popularnie nazywamy je majówkami, choć nazwa ta niezbyt pasuje na określenie tego, czym są nabożeństwa majowe. Skąd się wzięły i co oznaczają w swej przebogatej treści? Oto pytania, na które w dzisiejszej audycji znajdą Państwo odpowiedź. Do średniowiecza liturgia była zrozumiała i dostępna dla wszystkich. Lud rozumiał jeszcze wtedy łacinę, zwłaszcza w krajach romańskich, gdzie języki nowożytne wyrastały z łaciny ludowej. Od wczesnego średniowiecza, zwłaszcza w krajach, gdzie chrześcijaństwo było jeszcze młode, lud stawał się coraz bardziej biernym widzem i słuchaczem liturgii. Swój żar i zapał religijny z konieczności zaspokajał w pielgrzymkach, w kulcie świętych pańskich i ich relikwii, w odpustach i przedstawieniach religijnych. Wtedy też zaczęły pojawiać się nabożeństwa ludowe, odrębne od liturgii, bazujące jednak na niej, jak na przykład kult Serca Jezusowego czy kult maryjny. Stąd też wzięły swój początek nabożeństwa majowe.
Już w trzynastym wieku król hiszpański Alfons Dziesiąty w swoich wierszach opiewał błogosławieństwo, jakie niesie ze sobą miesiąc maj i zachęcał, by uczcić w nim Maryję jako najpiękniejszy kwiat ziemi. Związał to z majem, ponieważ uznał go za cudowny, biorąc pod uwagę piękno przyrody, która w sposób pełny budzi się wtedy do życia różnorodnością kolorów kwitnących drzew i śpie-, i śpiewem ptaków. Po raz pierwszy maj został nazwany miesiącem Maryi w tysiąc pięćset czterdziestym dziewiątym roku, a więc prawie cztery i pół wieku temu. Od początku cześć oddawana Matce Bożej związana była nie tylko ze śpiewem pieśni i modlitwą ustną, ale także ze składaniem ofiar w postaci kwiatów, wianków, ziół, a przede wszystkim wyrzeczeń podejmowanych dla Maryi. W siedemnastym wieku niejaki ojciec Wawrzyniec Szmefi, kapucyn, wydał drukiem pierwsze pieśni majowe. Za autora jednak właściwych nabożeństw majowych historycznie uważa się jezuitę ojca Ansolani, żyjącego na początku osiemnastego wieku. I właśnie w osiemnastym wieku należy szukać pierwowzoru naszych nabożeństw majowych. On to, ojciec Ansolani, w kaplicy królewskiej w Neapolu codziennie w maju urządzał koncert pieśni ku czci Bożej Matki, który kończył się błogosławieństwem Najświętszym Sakramentem. Od tej pory zaczęły też pojawiać się książeczki do nabożeństw. W tysiąc siedemset dwudziestym szóstym roku została wydana broszurka pod tytułem Miesiąc Maj, czyli Miesiąc Maryi. Jej autor zachęca wszystkich do obchodzenia tego miesiąca ku czci Matki Bożej i podaje sposoby, jak można to robić.
Zaleca w niej szczególnie, by ustroić pięknie obraz Matki Bożej, odmówić modlitwy i składać ku jej czci kwiatki duchowe, czyli szczególne wyrzeczenia się. Największym apostołem nabożeństw majowych jest jezuita ojciec Muzzarelli. Rozpowszechnił je na terenie całej Italii i jakby w nagrodę za to odszedł do nieba właśnie w miesiącu maju. Papież Pius siódmy nabożeństwo majowe obdarzył odpustami. W Polsce pierwsze nabożeństwo majowe zostało odprawione w Tarnopolu w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku, później w kościele Świętego Krzyża w Warszawie, w Krakowie i dalej. Pierwszą broszurkę propagującą nabożeństwa majowe wydano we Lwowie za sprawą księdza Wincentego Buczyńskiego, a w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku także we Wrocławiu. Warto podkreślić, że w miesiącu maju były często praktykowane modlitwy o pokój. Na przykład papież Pius dwunasty w swojej encyklice wydanej pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku zaleca, aby modlitwy całego miesiąca poświęcić dla uproszenia trwałego pokoju. Warto o tym pamiętać, szczególnie dzisiaj, kiedy mamy na świecie tyle wojen. Od szeregu lat w Polsce utrwalił się porządek nabożeństw majowych. Obejmuje on wystawienie Najświętszego Sakramentu, odśpiewanie litanii loretańskiej, która pochodzi z sanktuarium maryjnego w Loreto we Włoszech, oraz odśpiewanie bądź recytację antyfony Pod Twoją obronę. Do tego dochodzi jeszcze czytanie okolicznościowe lub krótka homilia zwana egzortą, błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem i pieśń majowa lub apel jasnogórski, który kończy nabożeństwo.
Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że oprócz majowych nabożeństw odprawianych w, w kościołach, wierni gromadzą się przy kaplicach i krzyżach przydrożnych. W ten sposób również oddajemy cześć Matce Bożej. Nieraz łatwiej nawet to czynić pośród łąk i pól, gdzie naocznie doświadczamy, jak całe stworzenie chwali Maryję. Naturalnie wówczas nabożeństwo ma nieco inny porządek. Jest bez wystawienia Najświętszego Sakramentu i bez błogosławieństwa na zakończenie. Odprawiane jednak z wiarą ma równie wielką wartość i uwielbia naszą Matkę i Królowę. Już się zbliżył miesiąc maj, już rozkwita ziemski raj. Dziś swej Matce i swej Pani każdy cześć i chwałę daj. Ptaszęta się radują, Maryi wyśpiewują, bo i one Matce Bożej wdzięczność swą okazują. Czyż to nie cudowne? Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia. Szczęść Boże.